Hejka wszystkim, dzisiaj oceniam konie Widzki, która mnie o to poprosiła. Tak więc zaczynamy. Pierwszy koń ma na imię Lady i daje takie siedem na dziesięć, ponieważ średnio lubię konie starej generacji. Drugi koń to Star, jest on dostępny za dwieście Starcoinsów z tego, co kojarzę, również starsza generacja, więc siedem na dziesięć. Ace Winner siedem i pół na dziesięć, bo średnio podoba mi się jego grzywka i grzyb. Dalej mamy konia o imieniu King, jest to stary smok, tutaj ładnie Jana nam zaprezentowała jego magiczną również wersję, więc daję osiem na dziesięć. Dalej Stormgift i u niego również osiem na dziesięć. Ace Jazz to jest Island, uwielbiam Islandy, ta maść jest również bardzo ładna, dziesięć na dziesięć. Fresh osiem na dziesięć, ponieważ średnio lubię szajery. Daisy dziewięć i pół na dziesięć, ponieważ te konie są naprawdę ładne. To by było na tyle i my się z wami żegnamy. Bajo!